Zastąpienie i cisza. Dlaczego jej reakcja mówi o niej, nie o tobie? Dlaczego zastąpiła cię tak, jakbyś nigdy nie istniał? I dlaczego to prześladuje ją bardziej niż kiedykolwiek okaże? To jest to, co cicho przeżuwasz w ciemności. To pytanie, które piecze jak alkohol na otwartej ranie. Jak mogła iść dalej tak szybko? Z dnia na dzień stała się zimna, przestała obserwować niewzruszona. Może już uśmiecha się na zdjęciach z jakimś nowym facetem. Może pokazuje światu, że byłeś tylko przystankiem na jej drodze do czegoś lepszego. A ty siedzisz, wpatrując się w telefon, tkwiąc w przeszłości, podczas gdy ona paraduje ze swoją przyszłością. Ale powiem ci coś twardego i prawdziwego. Ludzie, którzy szybko zastępują, nie leczą się szybko. Oni szybko się chowają. Ona nie poszła dalej. Ona się zamaskowała. Wrzuciła ciepłe ciało w zimne miejsce, mając nadzieję, że uciszy to echo, które zostawiłeś. I oto część, która na sekundę skręci ci wnętrzności, zanim cię uwolni. To nie chodzi o to, że jesteś bezwartościowy. Chodzi o to, że ona jest niezdolna. Niezdolna stawić czoła pustce wewnątrz, niezdolna usiedzieć w dyskomforcie, niezdolna do rozwoju. Wybrała ucieczkę zamiast ewolucji. A ten nowy facet nie jest nagrodą. Jest rozproszeniem, jej emocjonalną kulą inwalidzką. Teraz odwróćmy uwagę, bo ten materiał nie jest o obserwowaniu jej błędów, jest o opanowaniu twojej reakcji. Większość mężczyzn wpada w spiralę po rozstaniu, bo internalizują odrzucenie jako prawdę. Myślą, jeśli tak szybko mnie zastąpiła, musiałem być bezwartościowy. Ale nie. Wartość nie jest mierzona tym, jak ktoś cię traktuje, gdy jest w rozsypce. Wartość udowadnia się tym, jak się podnosisz, gdy nikt nie wierzy, że to zrobisz. To jest moment, w którym stajesz się stoicki. Żadnego błagania, żadnego publikowania cytatów o lojalności, żadnego rzucania cieniami, tylko cisza, tylko działanie, tylko stawanie się mężczyzną, od którego, jak myślała, może odejść, dopóki nie zda sobie sprawy, że odeszła nie od mężczyzny. Odeszła od wszystkiego, czego nigdy więcej nie znajdzie. Bo stoicki mężczyzna nie walczy o bycie wybranym. Staje się tak ugruntowany, tak niewzruszony, że ludzie czują tę stratę długo po tym, jak zapomnieli, dlaczego odeszli. Więc zapytaj siebie teraz, czy próbujesz ją odzyskać, czy jesteś gotów odzyskać siebie? O to chodzi w tej podróży. Przejdziemy przez to jak mężczyzna, który czuje wszystko, ale nie reaguje na nic. Będziemy mówić o odporności, dystansie, dyscyplinie. Użyjemy jej ciszy jako sygnału, a nie wyroku.
Podniesiemy poziom, nie żeby jej na złość, ale dlatego, że ty tego potrzebowałeś. I w ciszy, gdy rozkwit się dopełni, kiedy nie drgniesz już nawet na jej imię, wtedy ona pożałuje wszystkiego. A ty nie będziesz musiał powiedzieć słowa. Jeśli skończyłeś czuć się odrzucony, jeśli jesteś gotów stać się wersją siebie, której nikt nie może zapomnieć, uderz w lubię to, zasubskrybuj, włącz powiadomienia i skomentuj: uwalniam to, czego nie mogę kontrolować. 1. Szybkie zastąpienie. To nie siła, to ucieczka. Zastąpiła cię w mgnieniu oka, jakbyś był niczym. I teraz ma kogoś nowego w swoich relacjach. Na swoim feedzie, może nawet w swoim łóżku. I tak, to piecze. Ale wyjaśnijmy sobie jedno. Szybkie zastąpienie kogoś nie jest oznaką siły. To czerwona flaga powiewająca na wietrze, krzycząca: nie potrafię być sama ze sobą. To nie jest wzmocnienie, to emocjonalna niestabilność przebrana za niezależność. Widzisz, to, co wygląda na pójście dalej, często jest po prostu ruchem w bok. To unikanie. To sposób na pominięcie najtrudniejszej części wzrostu, refleksji, lustra. Ona nie podniosła poziomu. Po prostu nacisnęła następny na playliście, mając nadzieję, że hałas zagłuszy ciszę. I oto czego się nie spodziewa. Że przestaniesz patrzeć, przestaniesz reagować, przestaniesz wlewać energię w jej decyzję, bo to jest moment, w którym następuje zmiana. Kiedy rozumiesz, że to nie jej działania definiują twoją wartość, tylko twoja reakcja. Ona chciała reakcji. Chciała poczuć władzę. W chwili, gdy jej tego nie dajesz, zaczyna kwestionować cały scenariusz. Wtedy wkrada się wątpliwość. Myślisz, że wygrała? Nie, właśnie wpędziła się w dług emocjonalny. Ty, z drugiej strony, zamierzasz budować wewnętrzne bogactwo. Przestaniesz postrzegać jej nowy post jako ból, a zaczniesz widzieć w nim dowód, że i tak nigdy nie miała cierpliwości, by z tobą dorosnąć. Jeśli skończyłeś myśleć, że jej odbicie odzwierciedla twoją wartość, jeśli jesteś gotów odzyskać swoją narrację, skomentuj. Uwalniam to, czego nie mogę kontrolować. 2. Ból to paliwo. Jeśli wiesz, jak go spalić. Czujesz to pieczenie w klatce piersiowej, ten ból, który uderza w chwili, gdy budzisz się i zdajesz sobie sprawę, że jej nie ma. Dobrze, to jest paliwo, ten ból to energia. Surowa, niefiltrowana, czysta emocjonalna energia. Ale jest haczyk. Może cię zniszczyć albo odbudować. Większość mężczyzn pozwala, by ich to pochłonęło. Piją, przewijają, wpadają w spirale. Uzależniają się od bólu, bo to ostatnia rzecz, która wciąż wydaje się z nią połączona. Ale stoik, mężczyzna z celem, wie, jak spalić ten ból w siłę. Widzisz, nie unikasz bólu.
Absorbujesz go, siedzisz z nim, uczysz się od niego. Ból jest najuczciwszym nauczycielem, jakiego kiedykolwiek spotkasz. Nie schlebia ci, nie kłamie. Po prostu pokazuje ci, co trzeba zmienić. Ta ściskająca klatka piersiowa, ten niespokojny umysł, to twoje ciało błaga cię o ewolucję. A jeśli użyjesz go właściwie, ta sama energia, która kiedyś sprawiała, że sprawdzałeś jej media, czytałeś stare wiadomości, próbując zrozumieć ten nonsens, ta energia staje się ogniem, który buduje lepszego mężczyznę. Ona myślała, że się rozsypiesz. Myślała, że była powodem, dla którego miałeś kierunek. Nie. Była rozproszeniem od wersji ciebie, którą zawsze miałeś się stać. I każde odepchnięcie, każde zimne pożegnanie, każda wiadomość bez odpowiedzi, to nie jest odrzucenie, to jest przekierowanie. Więc niech boli, a potem niech się utwardzi. A gdy się utwardzi, działaj. Idź na siłownię, zbuduj biznes, wyostrz umysł, gromadź zwycięstwa, a nie rany, bo najlepsza zemsta to nie oglądanie się za siebie, to budowanie przyszłości. Po cichu, nieustępliwie, stoicko. Jeśli skończyłeś z pozwalaniem, by ból szalał, jeśli jesteś gotów zamienić go w ogień i kuć swój następny rozdział, skomentuj. Spalam ból w siłę. 3. Odłącz się, by zdominować. Ona oczekuje, że będziesz się przejmował. Oczekuje, że będziesz obserwował, reagował, gonił. Oczekuje, że będziesz wylewał uwagę, bo w ten sposób potwierdza, że nadal ma władzę. Ale kiedy się odłączasz, naprawdę odłączasz, rozbijasz jej oczekiwania. A nic nie wstrząsa człowiekiem bardziej niż utrata kontroli nad tym, kogo myślał, że posiada emocjonalnie. Widzisz, odłączenie się nie oznacza, że nie czujesz. Oznacza, że nie drgniesz. Oznacza, że wytrenowałeś swój umysł, by przestał być więźniem impulsu. Nie sprawdzasz jej strony, nie pytasz wokoło, nie reagujesz na okruchy, po prostu istniejesz w ciszy, spokojny, skupiony, niedostępny. A w świecie uzależnionym od potwierdzenia, twoja nieobecność staje się najgłośniejszą rzeczą w pomieszczeniu. Stoicyzm uczy tego. Jeśli to jest poza twoją kontrolą, to nie jest twoja sprawa. Jej odbicie, jej gierki, jej publiczne uśmiechy i prywatne zamieszanie nie twój problem. Twoją jedyną misją jest kontrola nad sobą. Bo kiedy opanujesz odłączenie, nie tylko odzyskujesz swój spokój, stajesz się niebezpiecznie atrakcyjny. Nie dlatego, że próbujesz, ale dlatego, że nie musisz już tego robić. Ona zacznie to czuć. Najpierw jako zamieszanie, potem dyskomfort, potem żal. Bo nic nie prześladuje kogoś bardziej niż uświadomienie sobie, że osoba, którą odrzucił, już nie reaguje. A zanim to rozgryzie, jest za późno. Przeszedłeś do wersji siebie, która nie goni za zamknięciem, ale goni za wielkością. Odłącz się nie żeby ukarać, ale by chronić, by się podnieść, by dominować w swoim własnym życiu. Jeśli skończyłeś być emocjonalnie dostępny dla kogoś, kto już odszedł, jeśli jesteś gotów stać się nietykalny poprzez ciszę, skomentuj. Kontroluję, czemu oddaję moją energię.
4. Jej cisza. To test, nie wyrok. Przestała pisać. Przestała dzwonić. Zignorowała, zablokowała lub po prostu zniknęła, jakby przeszłość nie istniała. A teraz siedzisz w tej brutalnej ciszy, zastanawiając się, co to wszystko znaczyło. Pozwól, że ci to wyjaśnię. Jej cisza nie jest końcem, to test, to tygiel, to moment, który oddziela mężczyzn, którzy błagają, od mężczyzn, którzy budują. Większość facetów załamuje się w tej fazie. Uginają się, odzywają się, piszą długie akapity, które pozostają nieprzeczytane. Próbują ponownie otworzyć drzwi, które zostały zatrzaśnięte, by sprawdzić ich siłę. Ale stoicki mężczyzna nie błaga o kontakt. Staje się tak kompletny w samotności, że cisza go nie karze. Ona go wzmacnia. Kiedy ktoś milknie, nie tylko się oddala. Obserwuje, czeka, widzi, czy złamiesz formację, czy rozsypiesz się i oddasz władzę, którą właśnie odrzuciła. Ale z każdą sekundą, w której nie reagujesz, z każdym dniem, w którym nie wysyłasz tej wiadomości, tęsknię za tobą, zdajesz test. I za każdym razem, gdy sprawdza telefon i widzi nic od ciebie, wtedy wkrada się wątpliwość. Wtedy cisza zaczyna krzyczeć na nią. Jej cisza to jej ruch. Twoja reakcja to gra, a oto prawda. Osoba, która potrafi najdłużej usiedzieć w ciszy, dzierży władzę. Więc usiądź w niej. Zawładnij nią, niech cię wyostrzy, niech ukuje tę emocjonalną zbroję, której, jak myślała, nigdy nie wyhodujesz. Nie tracisz niczego, nie odzywając się. Tracisz wszystko, próbując wskrzesić to, co już się pogrzebało. Jeśli skończyłeś mylić ciszę z odrzuceniem, jeśli jesteś gotów użyć jej jako paliwa do siły, skomentuj. Jestem niewzruszony w ciszy. Piąty. Rozkwit, glow up. Którego nie może odzobaczyć. Chcesz uderzyć ją tam, gdzie boli. Przestań próbować. Przestań mówić, przestań się tłumaczyć. Po prostu podnieś swój poziom w ciszy. Niech twoja ewolucja robi hałas. To jest ten glow up. Nie tylko nowe ubrania czy karnet na siłownię. Mówię o transformacji pełnego spektrum umysłu, ciała i energii. Bo kiedy mężczyzna staje się obsesyjnie skupiony na budowaniu siebie, a nie na odzyskaniu jej, wszystko się zmienia. Widzisz, ona pamięta wersję ciebie, która wątpiła, która goniła, która siedziała w emocjonalnym zawieszeniu, czekając na jej miłość. Tego, czego nigdy się nie spodziewała? Wersji ciebie, która zniknęła w dyscyplinie i pojawiła się na nowo jako mężczyzna, którego nie rozpoznaje, bo nie jest już dostępny dla tego samego chaosu. Oto, co najbardziej mąci jej w głowie. Nie to, że stałeś się lepszy, ale to, że nie potrzebowałeś jej, by to zrobić. Że podczas gdy ona obnosiła się ze swoim odbiciem, próbując być widoczną, ty w cieniu harowałeś, leczyłeś się, ulepszałeś. Myślała, że cisza oznacza porażkę. Nie. Oznaczała przygotowanie.
A teraz, kiedy patrzy wstecz, widzi mężczyznę, którego nie może dosięgnąć, ale nie może przestać o nim myśleć. I nie, to nie chodzi o wzbudzanie w niej zazdrości. Chodzi o stanie się tak prawdziwym, tak skupionym, że zazdrość jest tylko efektem ubocznym twojego postępu. Bo teraz zdjęcia, które publikujesz, uderzają inaczej. Sposób, w jaki mówisz, uderza inaczej. Twoja obecność uderza inaczej. Tak się dzieje, gdy rozkwit nie jest na pokaz, ale dla ciebie. Więc gromadź swoje zwycięstwa, niech się zastanawiają, bo mężczyzna, który buduje siebie w ciemności, staje się światłem, którego nikt nie może zignorować. Jeśli skończyłeś z publikowaniem bólu i jesteś gotów publikować postępy, skomentuj. Podnoszę swój poziom w ciszy. 6. Kontroluj nic. Opanuj wszystko. Oto jedna z najtrudniejszych pigułek do przełknięcia i jedna z najbardziej wyzwalających. Nie kontrolujesz jej decyzji. Nie kontrolujesz, z kim się umówi, co opublikuje, ani czy pożałuje, że cię straciła. A im bardziej próbujesz to kontrolować, tym bardziej to kontroluje ciebie. To jest pułapka. To jest miejsce, w którym większość mężczyzn utyka, próbując zarządzać wynikiem czegoś, co już się zakończyło. Ale stoicki mężczyzna wie. Kontrola to iluzja. Opanowanie jest wewnętrzne, to jest prawdziwe. Nie możesz dyktować jej następnego ruchu, ale możesz dominować w swoim następnym kroku. Nie możesz zmienić jej zdania, ale możesz zmienić swój kierunek. A kiedy przestajesz gonić za wynikami i zaczynasz władać swoimi nawykami, swoim myśleniem, swoją energią, przestajesz być reaktywny, a zaczynasz być niebezpieczny. Tego uczy nas mroczna psychologia. Ludzie czują się najbardziej nieswojo, gdy zdają sobie sprawę, że nie mają już wpływu na twoje emocje. To jest paradoks. Im mniej próbujesz ją przyciągnąć, tym bardziej twoja nieobecność ciągnie ją do ciebie. Im mniej cię obchodzi, co ona robi, tym bardziej ona zastanawia się, dlaczego cię to nie obchodzi. To nie jest manipulacja, to kontrola emocjonalna. Nie nad nią, ale nad sobą. Chcesz spokoju? Odpuść iluzję, że masz to naprawić, zarządzać tym lub ją odzyskać. Moment, w którym rezygnujesz z kontrolowania wyniku, jest momentem, w którym zyskujesz kontrolę nad wszystkim, co naprawdę ma znaczenie, swoim skupieniem, swoim rozwojem, swoją przyszłością. Tam mieszka siła, tam mieszka spokój. Ona to poczuje. Zaufaj mi, cisza uderza inaczej, gdy pochodzi od mężczyzny, który opanował samego siebie. Jeśli skończyłeś marnować energię na wyniki, których nie możesz kontrolować i jesteś gotów zawładnąć wszystkim, co jest w twoim zasięgu, skomentuj. Opanowuję siebie, nie wyniki. 7. Emocje. Kłamią dyscyplina. Mówi prawdę.
W tej chwili twoje emocje są głośne. Mówią ci, byś się odezwał, wyjaśnił, błagał, uzyskał odpowiedzi. Krzyczą na ciebie w środku nocy, przekonując, że jeśli tylko powiesz właściwą rzecz, może ona wróci. Ale wyjaśnijmy sobie coś. Twoje emocje nie dbają o twój rozwój. Dbają o twój komfort, a komfort jest wrogiem transformacji. Odeszła, taka jest rzeczywistość, ale twoje emocje chcą żyć we wspomnieniach. Utknęły w wersji niej, która uśmiechała się do ciebie, gdy wszystko było dobrze. Ta wersja już nie istnieje. Jedyne, co jest teraz realne, to przestrzeń, którą zostawiła i to, co postanowisz z nią zrobić. I tu większość mężczyzn przegrywa. Pozwalają, by tymczasowe emocje sabotowały trwały postęp. W tym miejscu wkracza dyscyplina. Dyscyplina jest zimna, cicha, jasna, nie pyta, jak się czujesz. Pyta, co trzeba zrobić. Kiedy serce mówi, napisz do niej, dyscyplina mówi, trenuj. Kiedy umysł mówi, sprawdź jej relacje, dyscyplina mówi, pisz swoją własną. I tak wygrywasz, nie zabijając emocji, ale odmawiając pozwolenia, by tobą kierowały. Widzisz, emocje budują fantazję, dyscyplina buduje rezultaty, a kiedy ona zatoczy koło, a zatoczy, to nie będzie z powodu tego, co czułeś. To będzie z powodu tego, co zrobiłeś. Jak utrzymałeś linię, gdy wszystko w tobie chciało pęknąć. Jak odbudowałeś się kawałek po kawałku, nie poprzez zemstę, ale poprzez nieustanną samokontrolę. Chcesz przestać cierpieć? Zacznij działać. Zacznij budować. Zacznij poruszać się z dyscypliną, a nie z pożądaniem. Niech twoje emocje płaczą, to twoje działania cię definiują. Jeśli skończyłeś z pozwalaniem, by emocje trzymały za kierownicę i jesteś gotów poruszać się z celem, skomentuj, kieruję się dyscypliną, a nie emocjami. 8. Siła jest cicha, tak jak żal. Nie musisz ogłaszać swojego powrotu. Nie musisz publikować tajemniczych cytatów czy pasywnie agresywnych relacji. Prawdziwa siła nie nadaje, ona promieniuje. Jest cicha, kontrolowana, zabójcza w swoim spokoju. I to jest dokładnie to, co niepokoi ją najbardziej. Twoja cisza. Ona oczekiwała dramatu. Oczekiwała błagania, oczekiwała, że poczuje się ważna, patrząc, jak się rozsypujesz. Ale kiedy tego nie zrobiłeś, kiedy po prostu zamilkłeś, wtedy wątpliwość zaczęła ją zjadać. Nie natychmiast, ale powoli. Po cichu. Żal też nie nadchodzi głośno. Wkrada się w nocy. Pojawia się, gdy nikogo nie ma w pobliżu. Szepcze, a co jeśli to był on? Kiedy ona leży obok kogoś, kto nie czuje się jak ty. Widzisz, mężczyzna, który działa w ciszy, nie robi tego, by zniknąć.
Robi to, by budować. Robi to, by zmienić całą grę, nigdy nie pokazując swoich kart. To jest stoicki sposób, żadnych kłótni, żadnych emocjonalnych wybuchów. Tylko spokój, wzrost, podniesienie poziomu. A kiedy zobaczy, że nie szukasz uwagi, kiedy zda sobie sprawę, że nie reagujesz, bo jesteś zbyt skupiony na staniu się nietykalnym, wtedy uderza w nią prawdziwa burza. Nie udowadniasz swojej wartości, wyjaśniając ją. Udowadniasz ją, będąc tak głęboko zakorzenionym w szacunku do samego siebie, że nic, co ona zrobi, tobą nie wstrząsa. Nie mówisz, by udowodnić, że coś straciła. Stajesz się rzeczą, której nie może zastąpić. Siła nie jest głośna, tak jak i żal. Oba uderzają w ciszy i oba trwają długo. Jeśli skończyłeś próbować być widziany i jesteś gotów stać się niezaprzeczalny, skomentuj. Moja cisza ma siłę. 9. Będzie tęsknić za tym, kim się stałeś, nie za tym, kim byłeś. Bądźmy realistami. Nie będzie tęsknić za wersją ciebie, która czekała na odpowiedzi. Za facetem, który za dużo się tłumaczył, który kwestionował swoją wartość za każdym razem, gdy się oddalała. Nie traci snu z powodu mężczyzny, którym byłeś, kiedy odeszła. Ale to, co będzie ją prześladować, to mężczyzna, którym się stałeś, gdy myślała, że z tobą skończyła. Bo prawda jest taka, że kobiety nie tęsknią za tobą takim, jakim jesteś. Tęsknią za tobą, gdy ewoluujesz w coś, czego nie mogą już dosięgnąć. Wtedy wspomnienia uderzają inaczej. Nie z powodu tego, kim byłeś, ale z powodu tego, jak daleko zaszedłeś bez niej. Oczekiwała, że upadniesz. Ty budowałeś. Myślała, że się załamiesz. Ty się dostosowałeś. Zakładała, że pójdzie dalej i zapomni. Ale teraz stałeś się duchem, którego nie może prześcignąć. Im lepszy się stajesz, tym cięższa staje się jej decyzja. Widzisz, ludzie nie żałują, że puścili to, kim byłeś. Żałują, gdy zdają sobie sprawę, że nie mają już dostępu do tego, kim jesteś teraz. Kiedy widzi pewność siebie, ten blask, dyscyplinę i wie, że to już nie jest dla niej, wtedy naprawdę to czuje. Nie miałeś być tym samym mężczyzną, którego zostawiła. Tamta wersja ciebie miała luki, słabe punkty, słabości. Ale ta wersja jest ostra, skupiona, niedostępna, a co najważniejsze, obojętna. Nie zgorzkniała, nie zła, po prostu skończona. I ten rodzaj spokoju jest niezapomniany. To dla niej prawdziwe złamane serce. Jeśli skończyłeś próbować, by za tobą tęskniono i jesteś gotów stać się niezapomniany, skomentuj. Staje się tym, czego nie mogą zastąpić. 10. Nie odzyskuj jej, odzyskaj siebie. To nigdy nie chodziło o nią, nie naprawdę. Na początku tak się wydawało, jakby twój świat pękł w momencie, gdy wyszła. Jakby misją było odzyskać ją, udowodnić swoją wartość, odwrócić czas, ale teraz widzisz prawdę. Ona nie była nagrodą.
Ty byłeś po prostu zagubiony. Byłeś odłączony od mężczyzny, którym miałeś być. Rozstanie cię nie złamało. Obudziło cię. Nie potrzebujesz jej, by wróciła. Nie potrzebujesz zamknięcia. Nie potrzebujesz przeprosin. Bo wersja ciebie, która tego potrzebowała, już nie istnieje. Został uformowany w bólu, wyostrzony w ciszy i zastąpiony przez mężczyznę, który zna swoją wartość, który nie goni, który się nie ugina i który na pewno nie błaga o bycie wybranym. Nie miałeś jej odzyskać. Miałeś odzyskać siebie, swoje skupienie, swoją energię, swoją siłę, a teraz, gdy to zrobiłeś, widzisz to wyraźnie. Ona była lekcją, katalizatorem, tą, która odeszła, żebyś ty w końcu poszedł w kierunku własnej wielkości. To nie jest zemsta, to odrodzenie. Nie straciłeś jej, straciłeś iluzję, straciłeś słabość, straciłeś wersję siebie, która zadowoliłaby się połowiczną miłością i emocjonalnymi resztkami. A co zyskałeś? Dyscyplinę, jasność, siłę. Stałeś się mężczyzną, który nie musi niczego udowadniać, bo jego życie mówi samo za siebie. Ona zatoczy koło. Może nie fizycznie, ale emocjonalnie, mentalnie, duchowo. To nieuniknione. Ale do tego czasu nawet cię nie rozpozna, bo nie tylko przetrwałeś rozstanie, przerósł je. Jeśli skończyłeś z gonieniem za tym, co odeszło i jesteś gotów żyć tak, jakbyś nigdy niczego nie tracił, skomentuj. Wybieram siebie za każdym razem. Właśnie przeszedłeś przez ogień. I jeśli wciąż tu jesteś, to znaczy, że nie jesteś złamany, stajesz się kimś. Nauczyłeś się kontrolować jedyną rzecz, która kiedykolwiek miała znaczenie – siebie. A teraz jesteś nietykalny. Nie dlatego, że jesteś zimny, ale dlatego, że jesteś jasny. Nie dlatego, że ci nie zależy, ale dlatego, że w końcu rozumiesz, że spokój jest głośniejszy niż ból. I twoja cisza mówi więcej niż jej słowa kiedykolwiek. Ten kanał to nie tylko treści, to sposób myślenia, broń, miejsce, w którym mężczyźni przestają gonić za zamknięciem, a zaczynają budować charakter. Każde wyświetlenie, każdy komentarz, każdy subskrybent nie chodzi o powiększanie liczb, chodzi o rozwijanie ciebie. Więc jeśli poczułeś ten przekaz, nie po prostu idź dalej, idź inaczej. Dołącz do braterstwa, polub film, zasubskrybuj. Włącz powiadomienia, aby nigdy nie przegapić ognia, gdy się pojawi. A w komentarzach powiedz światu, jakim mężczyzną postanowiłeś się dziś stać. To jest stoickie błogosławieństwo. To jest mistrzostwo rozstań. I to jest dopiero początek.